Okej, tutaj tak, okej. O, mamy, no nie. No to tutaj robimy. Tak fajnie to po prostu robimy happy cic. Moja przyjaciółka chciała to lodę. Jeszcze chciała maskę te to. No to już sączyłam, to jeszcze to muszę totalnie i już sądzę. Jak widzicie, tak to wygląda. Środki, nie ma na środku faty. Ale jest środki, bo założyć nie rośnie. Widzicie, nie ma faty, nie ma faty. No i tak po prostu. Proszę to możecie to naczyć, jak my to robimy. Jakby się zapytać, na co mam te brudne ręce, no to różne rzeczy malowałam. To samo. Jak widzicie, na razie mamy te to tyle. No nada, mamy te to tyle. Popatrzcie, właśnie mamy tutaj łapki. No i tak nie sądziliśmy. Popatrzcie, zaraz zacimy fatę do środka happy cic. Popatrzcie, jak to wygląda. No tutaj się gdzieś koło i niedzielę zaraz to dody woła. Bo i jest te usy, te włosy i nogi i łapki. To jeszcze trzeba poczekać. Nie wiem, czy to nie to co są. Jeszcze. No da, to patrzcie. To teraz wsadzamy tą watę do środka.
Więcej byście mnie nie słuchali! Musicie słuchać moich poleceń!
Tak, to wsadzam. Muszę się śnięciej. Gdzie mamy tą watę? No tak, to dajemy i jest no jedne do środka, to było bardzo miękkie. No tak. Popatrzcie, już mamy gotowe. Jest miękki, jest miękki. Super. No tak, a teraz robimy łapki, a to te nóżki. A no jasne no, usy i te nosy. No, to proszę poczekać.
Popatrzcie, właśnie tutaj robimy łapkę. Jeszcze nie siedzieliśmy, ale no patrz. Tutaj już jest to tutaj. I tu mam łapka, nóżki i usy, nosy. Musiałam zrobić nowe ucho. No i tak to tu. No taty, tety, no drugi odcinek nie cieniuto, bo już muszę iść spać, bo ja to robię w nocy. No to papa. Pa.